Witam bardzo serdecznie, nazywam się Klaudia Jachna, zapraszam na kolejne dekorady. No mili Państwo, na samym początku chcę Wam bardzo serdecznie podziękować za sto trzydzieści tysięcy subskrypcji. No jest to wynik, którego się zdecydowanie nie spodziewałam, znaczy już od jakiegoś tam czasu się spodziewałam, także nie będę hipokrytką, tutaj nie będę głupot opowiadać. Ale wiecie, zakładając ten kanał, ja się nigdy nie spodziewałam, naprawdę nigdy, że po prostu dojdę kiedykolwiek do takiego wyniku. Jest to dla mnie olbrzymi sukces, po prostu. Natomiast więcej na ten temat rozgadam się w zapowiadanym już jakiś czas temu Q and A. Yy, również zapowiadałam powrót do Małej Czarnej, nie udało się to, także myślę, że połączę to tak jedno z drugim sprytnie, więc jeżeli macie jakieś zapytania do mnie, no to bardzo proszę, możecie yy, albo pod tym filmem w komentarzach, na społeczności również wrzucę taką prośbę, także piszcie, zapytujcie, o co tam sobie życzycie i w przyszłym tygodniu będzie to Q and A razem właśnie z małą, z Małą Czarną. A teraz wracając, moi drodzy Państwo, do tej merytorycznej treści dzisiejszego odcinka. Dzisiaj zapraszam Was na wspólne wykonanie jednej dekoracji chryzantemy doniczkowej, natomiast jeszcze dodatkowo dwie inspiracje, które wykonałam już wcześniej, no ale nie sposób tutaj wszystkich trzech wykonywać podczas filmu. Natomiast, mili Państwo, od razu chcę zaoszczędzić też czasu osobom, które ewentualnie gdzieś tam by chciały poszukiwać innych inspiracji, akurat tych, no powiedzmy, no moich, w zasadzie tylko moich, dlatego że od roku ja, to jako ciekawostka, jeżeli wklepiecie gdzieś tam w internet poszukiwanie dekoracji chryzantem doniczkowych od roku dwa tysiące bodajże osiemnastego pokazują się moje filmy, bo wtedy zaczęłam publikować takie pierwsze moje pomysły. W dwa tysiące dopiero dwudziestym trzecim roku zaczęły publikować również osoby, które się podpięły pod temat. No ale cóż, no taki rynek. W każdym bądź razie wszystkie inspiracje, które ja do tej pory pokazałam, wszystkie filmy, które publikowałam rokrocznie, tutaj podlinkuję Wam właśnie playlistę, więc jeżeli tam wejdziecie, zobaczycie również odcinek dzisiejszy i wszystkie tak po kolei filmiki. Yy, także moi drodzy, no cóż, dzisiaj trzy inspiracje, tak jak tradycyjnie zawsze było minimum chyba te trzy inspiracje. No i to, co, z czego będę teraz przed sobą wykonywała. Pierwszą na tapet biorę y, chryzantemę. Chryzantemkę drobniutką w kolorze fioletowym. Tak jak widzicie, jest to akurat piękny fiolet, piękny, bo pięknych fioletów mało. Niektóre wpadają w róż, niektóre wpadają w takie ciepłe y, odcienie. Ten jest też dość ciepły, zważywszy jeszcze na to, że środeczki ma żółte, no to jest takie bardziej wrażenie jeszcze podkręcenia tej temperatury, takiego ciepła koloru, aczkolwiek no, jest to drobniutka chryzantemka. Także wydaje mi się, że można z niej stworzyć bardzo fajną dekorację. Dzisiaj będę ją chciała zrobić troszeczkę inną metodą niż po prostu doniczka i jakieś tam elementy dekoracyjne, ale mam nadzieję, że jeżeli będziecie uczestniczyli w procesie wykonania, to wszystko zobaczycie. Natomiast po wykonaniu oczywiście omówię zarówno tą, jak i dwie pozostałe inspiracje, które już dla Was przygotowałam.
Ponieważ jest to, mam wrażenie, najbardziej oczekiwany film w roku, <laughs> przynajmniej tak na moim kanale, rokrocznie. No to mam nadzieję, że jesteście tutaj wraz ze mną i że poświęcicie tą chwilę czasu razem ze mną przy moim stole. Zapraszam Was symbolicznie oczywiście, ale bardzo serdecznie do mojego stołu. Jest on do Waszej dyspozycji, do dyspozycji mojej chryzantemy, do mojej dyspozycji i po prostu zabieram się za pracę. Zapraszam.
To jest dekoracja, drodzy Państwo, którą dzisiaj wykonałam tutaj. Cóż na temat tej dekoracji, zaraz muszę sobie sprawdzić, gdzie jest front dokładnie, bo bywa często tak, że ja jestem przekonana, że Wy widzicie frontem dekoracji, którą ja omawiam, a ona gdzieś jakoś tak bokiem, także o, dobra, jest, ok. Myślę, że to jest front. <laughs> Mili Państwo, dekoracje z użyciem chryzantem doniczkowych to są banalnie proste dekoracje w wykonaniu. Nie mówię o kreatywności tutaj i o jakimś pomyśle, który my możemy mieć, ale niekoniecznie musimy na daną dekorację, na daną chryzantemę. Jeżeli nie macie, a życzycie sobie, to zapraszam Was, żebyście tutaj na przykład inspirowali się moimi pomysłami. Oczywiście nie twierdzę, że to są pomysły najlepsze, najgenialniejsze, ale jakieś tam są, więc zawsze możecie się zainspirować. Natomiast y, myślę, że, y, myślę, że takie kwiaty jak chryzantemy, y, jakby to określić, wiecie, y, w momencie, kiedy zakupicie doniczkę chryzantemy, taka, która się Wam podoba, do tego jeszcze w domu gdzieś tam yy, naznosicie sobie, że tak powiem, darów natury. Ja na przykład dzisiaj w dekoracjach w ogóle chcę pokazać, że wykorzystałam naprawdę bardzo proste yy, produkty, bardzo proste rzeczy. Tutaj na przykład w tej, tak jak widzicie, jest kilka gałązek bluszczu, bluszczu. <laughs> mm, yy, moi drodzy, oprócz tego jest troszeczkę tui różnej. I to jest w zasadzie wszystko. Kora brzozy, którą po prostu znalazłam i ona od długiego już czasu tutaj u mnie leżała. No i do tego gąbka zielona, czyli gąbka do roślin ciętych, gąbka do roślin żywych, czyli taka, która jest nas-, nasączona wodą i ona tą wodę oddaje. I tak jak widzieliście proces wykonania, najbanalniejsza, najprostsza, najtańsza chyba wersja osłonki, do, takiej niby doniczki plastikowej, stosunkowo niska, którą no trudno mi jest teraz wszystko, wiecie, tak tłumaczyć Wam klarownie ze względu na fakt, że widzieliście Państwo, mam nadzieję, proces wykonania. Jeżeli nie, to cofnijcie się, bo ja jakby wszystkiego to nie ma sensu, żebym teraz powtarzała.
Natomiast no ja to po prostu okleiłam, wiecie, korą i teraz tak, jeżeli załóżmy ktoś uważa, że ma tam deficyt kory, to muszę powiedzieć, że ja miałam korę przesuszoną totalnie, ale w momencie po prostu tak jak widzieliście, być może ja totalnie połatałam kawałeczki kory. Łata na łacie, łata na łacie. Ja tego nie związałam tym razem, tak jak wiele razy to robiłam na przykład sznurkiem jeszcze, żeby zabezpieczyć, tylko zadbałam o to, żeby to się solidnie skleiło ze sobą. Klej na gorąco, cierpliwość, żeby trzymać to dotąd ze sobą ściśnięte, dopóki się to nie przyklei. Przykleiłam to do tej osłonki. Osłonka nie była wysoka, bardzo niska, więc generalnie tą korę mogłam na, zdecydowanie na niższe paski porwać, ale no tak jak widzicie też tutaj z jednej strony zrobiłam celowo wyżej. I to celowo wyżej wykonane przeze mnie, taki jakby murek powstał. Przepraszam, uchyliłam sobie okno, bo jest dość gorąco i będziecie pewnie słyszeli. Mm, dość gorąco, no ciężko tak mówić o tej porze roku, no ale u mnie akurat teraz jest dość ciepło tutaj. I słuchajcie, mili Państwo, mm, i, i, i wracam, już szukam wątku, jest, jest. I y, określiłam sobie w jednym miejscu, że ona po prostu będzie wyższa, z założeniem, że to będzie tak jakby tył kompozycji, ale wiecie, uznałam w międzyczasie, wykonując tą dekorację, tak jak zazwyczaj to się zadziewa właśnie u mnie, że to jednak nie będzie tył. To będzie taki powiedzmy sobie bok. Bok dekoracji, ale z naciskiem na to, że będzie widoczny. Czyli to tutaj mamy ten niby tył, ale on będzie jednak z boku, czyli nie będzie stricte to front, tylko tutaj będę miała taki jakby bok kompozycji, która jednak będzie widoczna troszeczkę, to ten bok będzie widoczny, ko- jakby skojarzenie. Na zasadzie fryzury, każda rzecz może nas zainspirować, nawet fryzura. Bywają takie fryzury, kiedy na przykład jeden bok jest całkowicie wygolony, a na drugim po prostu sobie gdzieś tam dłuższe włosy elegancko się układają, tak? Proszę, to jest inspiracja. Przyszło mi to do głowy po prostu normalnie w trakcie wykonywania, dlatego że tutaj akurat miałam taką lukę w korze, taki przeskok od wysokiej do niskiej i w tym momencie wykorzystałam to, żeby tam wyciągnąć sobie właśnie, tak jak widzicie, tuję, tam wyciągnąć sobie troszkę chryzantemę. Chryzantemę z doniczki wyjęłam, po prostu poprzycinałam na, na kwiat cięty po prostu i ona do, moje doświadczenie jest takie, że ona w gąbce właśnie mokrej przetrwa dokładnie tyle samo, ile w doniczce, dlatego że jeżeli są osoby, które powiedzmy mają możliwość, będą odwiedzały nagrobek przez jakiś tam powiedzmy czas, ym, podlewały, dbały o to lub po prostu popada deszcz, to tyle samo w tą doniczkę się dostanie, co w gąbkę. Więc tutaj no, jest to takie moje spostrzeżenie i no i y, nie wiem, jakie jest wasze, natomiast no, jeśli o mnie chodzi, jeżeli chodzi o pocięcie tej chryzantemy, to uważam, że to był dobry pomysł ze względu na fakt, że zobaczcie, jak obszerną dekorację zrobiłam w gruncie rzeczy z małej chryzantemy. Natomiast oczywiście można sobie kupić taką kopulastą, dużą chryzantemę, ale no tutaj Wykorzystuję to po prostu, co mam, żeby Wam pokazać, żeby jak najtańszym kosztem sobie wykonać jak najbardziej satysfakcjonującą dekorację i też atrakcyjną wizualnie. Yy, kombinowałam też troszeczkę, mili Państwo, tutaj później sobie z yy, wrzosem, z wrzosem w kolorze białym, ale stwierdziłam, z wrzosem, nie tylko zresztą z wrzosem kombinowałam, ale tego Wam już tam nie będę pokazywała, bo to nie ma sensu przedłużać tego. Natomiast, mili Państwo, zdecydowałam, że jednak, no nie, za, czasami za dużo, za dużo to, to nam zepsuje tutaj efekt, natomiast mniej znaczy więcej, tak jak już <laughs> większość z Państwa też tutaj wie i często podkreśla, więc postanowiłam mniej, czyli zastosowałam tutaj samą zieleń, same dodatki zielone i stąd też wkradł się bluszcz, bluszczu dosłownie kilka gałązek. Ja kiedyś tam wspomnę o tym, może w tym Q and A, skąd się u mnie wzięła taka obsesja trochę na, teraz na o myśleniu o tym odmianie słowa bluszcz. I zobaczcie, co ja jeszcze wykonałam sobie tutaj taką, o, żeby właśnie, żeby ta kora nie była taka totalnie jakby taka łysa, pusta przestrzeń, zbyt może nudna dla kogoś, no to po prostu w jednym miejscu wbijam ym, olistkowany kawałeczek dłuższy bluszcza, bluszczu do tej gąbki, żeby również mógł czerpać wodę, bo podkreślam z naciskiem na to, bluszcz nie jest aż tak trwałą rośliną, żeby nam przetrwała bez wody. To dementuje zdecydowanie to, co krąży po różnych tam informacjach, gdzieś dostajecie. Bluszcz potrzebuje wody. Momentalnie, momentalnie on po prostu oklapnie, poodpadają listki, zwiędnie momentalnie, szybciej niż niejeden kwiat. W związku z tym ja tutaj wbiłam w gąbkę również, pociągnęłam go na tyle, na ile on mi pozwolił, bo on jednak też ma łodygę dosyć kruchą. I tak jak widzicie, stąd powstały o takie łuki dwa. I w miejscu, gdzie chciałam go z powrotem jakby przymocować, no to wtedy po prostu widać, mam drucik, tutaj nie mam, mam jakiś drucik. Drucik po prostu na pół, tworzę sobie taką jakby szpilkę i tym wbijam tą końcówkę z powrotem, gdzie, mm, przepraszam, po zatoczeniu takiego łuku wbijam sobie to z powrotem w gąbkę, ale zakładając, że jest tutaj tak gęsto tego wszystkiego, zakładam, że się to będzie trzymało. Drodzy Państwo, to jest moja pierwsza dzisiejsza dla Was propozycja. Jest ona nieco dekoracją zdecydowanie, może nie nieco ekstrawagancką jak na dekorację chryzantemy, ze względu na fakt, że no na pewno nie jest, wiecie, to tradycyjna kopułka, tradycyjnie udekorowana. Ja prezentuję Wam według mojego gustu, a Wy wypowiadacie się, o co bardzo oczywiście proszę. Wypowiadacie się, czy Wam się to podoba, czy nie. Jeżeli macie życz-, życzenie, czerpiecie z tego jakieś pomysły dla siebie. Jeżeli nie macie, to czerpiecie być może pomysły na wykonanie, a wykonacie sobie coś zgoła innego. Ja Was teraz zapraszam w każdym bądź razie na drugą propozycję.
Drodzy Państwo, druga propozycja, chryzantema w kolorze żółtym. O ile za kolorem żółtym tak średnio przepadam, o tyle chryzantema w tym kolorze podoba mi się i tak jak widzicie teraz chryzantema akurat ta była też chryzantemą doniczkową, gdzie również ją pocięłam na po prostu na jak najdłuższe te łodyżki, poprzycinałam przy samym korzeniu. Dokładnie taką samą metodą, moi drodzy, wykonałam tą dekorację jak poprzednią, tą, którą widzieliście właśnie przed chwileczką, fioletową, i teraz dokładnie wykorzystałam taką samą osłonę jako podstawę. Również jest tutaj gąbka zastosowana mokra, nasączona wodą. Jedyna różnica, taki sam zastosowałam tutaj, moi drodzy, stroisz. Yy, włożyłam dosłownie kilka szyszek, bardzo, bardzo symbolicznie. Jest jedna, druga szyszka. Tutaj mamy szyszeczki zastosowane w ten sposób, dlatego tylko, że a, doniczkę, tą osłonkę okleiłam dokładnie w taki sam sposób, ale z wykorzystaniem, to jest jedyna różnica, właśnie kory tej takiej ciemnej. Yy, nie wiem z jakiego drzewa, pojęcia nie mam, bo też miałam ich kilka różnych, łamałam to na kawałki, przycinałam i, moi drodzy, oklejałam. O co zadbałam? Tutaj w tym miejscu, gdzie kora jest taka, tak jak widzicie, mm, goła, widoczna, taka powiedzmy wyeksponowana, bardziej nie była ładna, więc należało ją tutaj wymalować na złoto. Została wymalowana na złoto. Tak po prostu o. Tak, bez żadnego jakiegoś większego zastanawiania. Są y, żółte chryzantemy, są brązowe dodatki, w związku z tym złoty dodatek taki może być. I to jest taki dosłownie niuansik, niuansik, który spowoduje, że być może ktoś spojrzy jakimś takim okiem, oho, ktoś wykonał tą dekorację, pomyślał o wszystkim. Także takie niuansiki czasami, wiecie, że potrafią rzutować na całość dekoracji. I teraz, gdzie front tej dekoracji? No, otóż właśnie front tej dekoracji, no to, to, to w ogóle nie mam pojęcia gdzie. <laughs> Niewątpliwie tutaj mam tył. Trudno mi się zdecydować. Myślę, wiecie Państwo, że jak ja w momencie, kiedy będę zdjęcia wykonywała, to wtedy sobie zazwyczaj dłużej to gdzieś tam ustawiam i zadecyduję, gdzie jest front. Ale myślę, że na pewno będzie on oscylował w tych okolicach, ze względu na fakt, że tutaj mam wyciągnięcie takie, tak? Więc to jest ta taka jakby a bardziej atrakcyjna strona. Ale ja to tak kręcę w kółko, kręcę, ale po to, żebyście specjalnie jakby zauważyli, że każda strona, jeżeli chodzi o tego typu dekoracje, musi być zadbana. Może być tutaj na przykład z tyłu powiedzmy mniej elementów dekoracyjnych, ale ona powinna być zadbana, bo takie dekoracje zazwyczaj się ustawia gdzieś tam powiedzmy na środku nagrobków. One też nie są dekoracjami wysokimi. One nie są dekoracjami na tyle obszernymi, żeby ktoś nie widział gdzieś tyłu. Zazwyczaj jest tak, że jednak oglądając ją, tak jak Wy nawet teraz widzicie to w ten sposób, to Wasze oko gdzieś jest w stanie ogarnąć jedną stronę drugą, więc po prostu tutaj starajmy się zadbać o to, żeby taki stroik, który sobie no, stwarzamy sami, sami go wykonujemy, żeby po prostu zadbać o każdy szczegół. Aha, jeszcze tutaj od razu pokażę, zaprezentuję, żeby wątpliwości nie było.
Proszę, uniesienie jest całkiem bez żadnego problemu, ponieważ jest to ciężkie, bo jest jednak woda tam yy, powoduje ten ciężar. Ale moi drodzy, te osłoneczki, mając właśnie taki skosik tutaj, rant taki jakby po skosie, daje możliwość taką, że możemy sobie tam wsadzić, yy, wsadzić dłonie i podnieść to, unieść. I tutaj również proszę, proszę bardzo, dokładnie taka sama sytuacja. Wszystko się trzyma. O, jeżeli coś się tam delikatnie skruszy jeszcze, no to takie okruszki przy dekoracjach naturalnych są całkiem, całkiem, zwłaszcza przy użyciu kory, one są całkiem normalne i oczywiste. Nie jest to żadna niedoróbka, jeżeli byście mieli taki problem, po prostu co się ma wykruszyć, musi się troszeczkę wykruszyć. No i cóż, zapraszam teraz Was na propozycję numer trzy. To jest dekoracja, propozycja moja numer trzy w dniu dzisiejszym i e, he, to jest dekoracja, tak jak widzicie, biało-czarna. Z delikatnym, dosłownie bardzo delikatnym takim przełamaniem kolorem zielonym. I teraz już mówię wszystko, jak to zrobiłam, ale jest to również banalna dekoracja w wykonaniu. Moi drodzy, tutaj zastosowałam chryzantemę po prostu w doniczce. Nie wyjmowałam jej w ogóle z doniczki, nic z nią takiego tutaj jakby nie działałam. Pod, y, wykorzystałam taki wianek. Pod wianek podkleiłam plaster drewniany po to, żeby ta doniczka miała po prostu na czym stanąć i się trzymać. Oczywiście pod spód została włożona przeze mnie taka, wiecie, taka jakby podstaweczka, żeby po prostu na plaster postawiłam podstaweczkę plastikową na to doniczkę i tutaj Was bardzo uczulam. Pamiętajcie o tym, że jak ustawiacie na nagrobki na przykład jednak same doniczki włożone w coś tam, na przykład w taki wianek i nie chcecie jakby spodu tutaj zagospodarowywać, to miejcie na uwadze, że te doniczki, w których kupujecie chryzantemy, są bardzo często jednak mają tam te dziurki, zawsze mają. I jeżeli podlejecie albo deszcz napada, to tutaj wszystko się już ładnie oczyścić by być może oczyściło i wyschło, ale jednak będzie się z tego lała woda, więc zawsze pamiętajcie o podstawkach pod chryzantemy. I teraz co ja tutaj wykonałam? Bez żadnego szału, moi drodzy. Yy, inspirowana ostatnią dekoracją czarno-białą i tym, że wielu osobom przypadła ona do gustu, postanowiłam również taką kolorystykę wykorzystać w chryzantemie, aczkolwiek z dużą uważnością na to, że jednak ten kolor jest zdecydowanie, to zestawienie yy, jest zdecydowanie wymagające, czyli nie można tutaj przesadzić. I dlatego też nie zastosowałam innych dodatków, oprócz tego, że tutaj powkładałam troszeczkę stroiszu, naprawdę troszeczkę, który został za każdym razem ze mnie, we mnie, przeze mnie, przepraszam, wbity w ziemię, żeby to też mogło ciągnąć wodę. Yy, moi drodzy, jeżeli chodzi o wprowadzenie tutaj wrzosów, w jaki sposób ja wprowadzam takie kawałki wrzosów, czyli wrzosy po prostu pocięte na pół, zapraszam Państwa serdecznie do poprzednich moich filmów, gdzie praktycznie w każdym przewijał się sposób właśnie przeze mnie wykonywania takich bukiecików z wrzosów i po prostu wprowadzania ich na drutach. Także zajrzyjcie, tam wykorzystuję wrzos w takim celu, dlatego że on ładnie się zasusza.
On wizualnie tutaj na przykład w przypadku tej dekoracji, on jak sobie przyschnie biały wrzos, no to po prostu się przybrązowi, ale tutaj w tej dekoracji myślę nie będzie to bardzo jakoś, wiecie, rzutowało na jej wygląd wizualny. No i co jeszcze? Ale przede wszystkim on też będzie dłuższy czas jeszcze nawet bez wody, gdzieś tam właśnie na takim chłodzie jak mamy teraz. Myślę, że on dosyć długo będzie w stanie po prostu ładnym. No i moi drodzy, pomalowałam po prostu makówki, które miałam ususzone i pomalowałam mikołajki, to nie są sztuczne, na czarno sprayem, solidnie, bo mikołajki dosyć mocno ciągnęły ten czarny spray, więc tam dwu lub trzykrotnie niektóre malowałam, żeby ta czerń była taka nasycona. To jest oczywiście spray absolutnie nie, mm, niespłukiwalny, <laughs> czyli taki, który po prostu jest, mm, to jest farba niewodna, yy, matowa. I no i cóż tam więcej mogę Państwu tutaj yy, na ten temat powiedzieć? No nic, wszystko widzicie. Wizualnie jak to wygląda ocenicie sami. Oczywiście tutaj jest front, czyli tradycyjnie, tak jak u mnie, żadna dekoracja nie może być dokładnie symetryczna, ta jest też asymetryczna. Tamten taki, znowu, żebym Państwu nie postawiła tego jakoś twierdząc, że to jest front, a to nie będzie front. Tutaj mam front, o, ok. O, i teraz Państwo macie front dekoracji. I z jednej strony więcej zdecydowanie tych makówek, więcej tych mikołajków, wie-, więcej troszeczkę tych wrzosów, no i więcej stroiszu. Natomiast cała reszta została też zagospodarowana tak, a no i przede wszystkim jest widoczna zarówno tu chryzantema, jak i ta część dekoracyjna. A cała chryzantema została zagospodarowana przeze mnie tak, żeby z każdej strony ten stroik się ładnie prezentował. Mówię tak nieskromnie ładnie, ja generalnie jakby nie przepadam za, y, we własnym jakby wykonaniu dekoracji, jeżeli prezentuję, to nie przypadam i uważam, że nie jest to taktowne mówienie, że coś jest przepiękne lub powiedzmy super ładne. Ja mówię tylko to, wiecie, to tak, żeby miejcie to poprawkę, bierzcie na to. To jest moje subiektywne zdanie, że ja wykonałam dekorację, która mi estetycznie odpowiada, zaspokaja moje zapotrzebowanie estetyczne. Drodzy Państwo, kochani moi, mili, za wszystkie dotychczasowe przepiękne, przecudne komentarze Wam bardzo serdecznie dziękuję. Dzisiaj też mam nadzieję, że nie będziecie żałowali mi komentarzy, bo, bo chciałabym, żeby ten filmik się fajnie wypozycjonował. Jeżeli będziecie oglądali, jednak pójdziecie w tą playlistę. Na początku Wam podlinkowałam, moi drodzy, playlista u mnie na kanale właśnie z samymi dekoracjami chryzantem. To proszę, jeżeli macie życzenie wesprzeć mój kanał, to oglądajcie reklamy. Yy, moi drodzy Państwo, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za dzień dzisiejszy. Jeżeli mielibyście jakiekolwiek wątpliwości, zapytania co do tego, czy jak to, czy to wykonać, to wszystkie rzeczy, które tutaj wykonałam, były pokazane kilkakrotnie właśnie podczas poprzednich tych filmów, więc tutaj nie, nie wykonałam niczego, co ewentualnie by nie było przeze mnie wcześniej zaprezentowane i wytłumaczone.
Wiele dekoracji może się, wiecie, do siebie jakby bardzo upodabniać, no ale jednak no nie oszukujmy się, jeżeli dekorowałam chryzantemy, jak przyszedł mi w ogóle ten pomysł do głowy, to in, intencja moja była taka, żeby to była w miarę niedroga dekoracja, tania, można by było rzec, w wielu przypadkach bardzo tania, tak jak na przykład tutaj mamy te, no tutaj jedynie kosztem był, był ten wianek, powiedzmy takim większym, ale wianki mogą być tutaj różne. Natomiast, mili Państwo, yy, intencja była taka, żeby one były właśnie proste do wykonania, ale atrakcyjne dla Was i żeby, no w zasadzie, żeby to było na kieszeń każdego. W związku z tym te pomysły się też powielają, bo jednak natura, natura, natura tworzy różne, daje wiele możliwości, ale nie aż tak wiele. Poza tym niektóre rzeczy po prostu zwyczajnie do innych pasują, a inne, choćbyśmy na siłę próbowali ich użyć i wykorzystać, to niestety już nie. Mili Państwo, ja Wam bardzo serdecznie raz jeszcze dziękuję za uwagę w dniu dzisiejszym, za czas poświęcony zarówno mnie, jak i tym trzem dekoracjom. Przesyłam Wam tradycyjnie milion buziaków. Życzę Wam, moi drodzy, bardzo dobrego dnia i bardzo dobrego nadchodzącego tygodnia. Do zobaczenia. Pa, pa!